Ej, słuchajcie, pode mną jest wybuchowca. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Także cześć, siemano, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale i będziemy dzisiaj, słuchajcie, uciekać przed wybuchowcami razem z Czokletem. Cześć, Czoklet!
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
I słuchaj, rozlatujemy się, stary, musimy ten, bo zaraz będzie się zmniejszał świat. Właściwie to już zacznie się zmniejszać świat. I dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj każda obecna tu TNT owca, do której się zbliżymy, wybucha.
O, o.
A wybucha w momencie, nie chce mi się tego tłumaczyć, dobra, 720 to jest chyba 10 minut, nie? Także mamy, słuchajcie, od tego momentu 10 minut, a my wchodzimy na Game Mode 0, czyli Game Mode Survival i co 10 sekund przy nas będzie respić się, słuchajcie, taka właśnie TNT owca, która będzie właśnie Czoklet za tobą jest TNT.
Aha.
A!
Jest?
Fuck! To było straszne! Nie! Nie podchodź do mnie!
A! Nie, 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 nie.
Dobra.
Ja się musiałem tutaj, musiałem survival sobie włączyć i trochę nie patrzyłem się dookoła.
No ja właśnie też nie, stary, dobra, słuchaj, trzeba zbierać generalnie rzeczy. Dzisiaj, jak mówię, challenge jest taki, że każda owca, do której się zbliżymy, a respią się one wokół nas w ciągu 10 sekund, wybucha, słuchajcie.
O, bo tutaj owce.
Także jeżeli chcecie więcej takich szalonych odcinków z datapaków, zostawcie łapę w górę, a także zasubskrybujcie kanał i możecie wpaść też do Czokleta w ogóle. Może w końcu ze mną nagra.
A powiedz mi w ogóle, kto wy...
O, fuck.
O, nie, nieważne, nieważne.
No co?
Chciałem powiedzieć, kto wymyślił, że te owce są różowe, bo wyglądają jak świnie i... <laughs>
Bo to stare TNT owce są, to jest z serii surowce jeszcze, dobra, poczekam na drzewie, ona się pojawi, ja sobie drewno zdetonuję.
A! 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 A!
No i misja jest taka, że musimy, stary, mieć jak się zbudować do góry później. Dobra, czyli jak jestem na drzewie, to ona się na drzewie nie pojawi, żeby zbudować sobie rusztowanie.
Gdzie ty jesteś?
Ja, stary, jestem przy spawnie i w tym momencie zbieram drewno przy użyciu owcy, stary.
Ja też jestem przy spawnie, tylko tak biegam.
Bo to jest najlepszy sposób, dobra, cobblestone'a trochę pozbieram, tylko trzeba to szybko, szybko ten rozkminić.
Ja się trochę boję.
Dobra, to jest zwykła owca, ona nie wybuchnie. I mogę pozbierać tu jeszcze drewno. Musimy zrobić sobie siekiery, bo w momencie, kiedy kurczę te... Dobra, będę patrzył na F5, stary, to jest przerypane w ogóle. Najpierw killer królik, teraz kurczę to. Gdzie jest owca? Ona się powinna gdzieś tu pojawić za chwilę. Dobra, czoklet jest tam.
Gdzie one są?
Stary, nie wiem, zbieram drewno. Dobra, mam drewno. Robię w tym momencie zły crafting. Musimy zrobić sobie jakieś rusztowania, drabinki i tak dalej.
O, o! A! A! Dobra, dobra, dobra. Żyję, żyję, żyję.
Dobra. Stary, one się na drzewach pojawiają! O fuck!
O!
Jak stoisz przy drzewie, to one się na drzewach pojawiają. Dobra. Nie! Mój crafting! Dobra, czekaj, mogę zrobić siekierę? Dobra, zrobię siekierę w takim razie. I zrobię sobie jeszcze kilof.
Ej, powiedz mi, gdzie ty jesteś? Ja bym do ciebie bardzo chętnie jakoś się zbliżył, tylko...
Cyk. Stary, weź się do mnie teleportuj, co? Ja myślę.
Dobra.
Dobra, zbieram jedzenie teraz z zwykłych owiec. Tylko stary, szybciutko, nie?
Dobra, jestem obok ciebie.
Dobra, uważaj! Uważaj!
O my God! A! Dobra.
Dobra, stary, musimy szybko pozbierać jedzenie, bo później utkniemy na 10 na 10 i musimy zbudować jakieś rusztowanie z bloków sobie, żeby one się nie pojawiały przy nas.
Okej.
Także dobra, cyk.
To ja idę tutaj, o, kurczaczek.
Dobra, stary.
Dobry.
Wysadziłem owcę kolejną, dobra, pięknie. Ona wybuchła, musimy uważać, stary, musimy zaciągać więcej zwierząt. Wiesz co, idź zbieraj, stary, ten border tu jest, fuck.
Wiem. Tu są owce, tu są owce, tu są owce. Niech się pojawi jakaś owca z TNT obok mnie i może tę owcę zabiję.
No.
I wypadnie coś.
Ja, stary, wejdę pod drzewo, może... Nie, fuck, pojawiła się. Nie podchodź do mnie! Nie, kurde, no, głupia owco ty! Stary, ona do mnie podeszła! Jak ona tak może, co?
Ej, ta owca nie zabiła nikogo. No jak to możliwe? O!
Stary, uważaj, bo border idzie tutaj.
Wiem właśnie.
Dobra, grzybków niestety nie wezmę za bardzo. Mogę drewna więcej pozbierać. Dobra, drewno mi dawaj, bo będziemy musieli, stary, przetrwać w takim 10 na 10.
O, uwaga, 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 uwaga.
Dobra. Jest good, stary. A możesz sobie zrobić te narzędzia, czekaj, dam ci te, dam ci wszystko ten, co potrzeba. A, czoklet!
Dobra, uwaga za tobą!
Uważaj! <laughs> Czoklet, łap połowę drewna, stary, i łap połowę kobla. Zrób se, nie wiem, siekierę, łopatę, cokolwiek tam.
Okej.
Dobra, ja lecę po resztę drewna, stary. Ja więcej drewna pozbieram, bo tego drewna będzie nam więcej potrzeba na pewno. O kurczę, tu jest więcej tych owiec, masakra.
Wiesz co, ja tutaj boję się stanąć gdziekolwiek przy jakimś crafting table nawet na sekundę, żeby cokolwiek zrobić, bo...
Ja też, stary, najgorsze, że one się mogą i u góry, i na dole pojawić, i w ogóle ten pojawić. Zobaczymy, czy się w ogóle da przetrwać, słuchajcie, jak border się zmniejszy, bo tego to nie jesteśmy pewni, niestety, dobra. Jestem tutaj, o, słuchaj, wybuchnij, bo ja potrzebuję cobblestone'a, dobra. By the way, chciałbym zaprosić was na kanał Zetiego w karcie oczywiście, ponieważ Zeti jest twórcą, słuchajcie, tej odmiany datapaka z tą jedną złą surowcą.
O. Dobra, wybuchło, więc mam sekundę, mam sekundę, szybko.
Masz 10 sekund, stary, jak wybuchło.
Pyk.
Dobra, jestem u góry, słuchaj, muszę zrobić sobie teraz tak.
Dobra.
Nie, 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 nie.
Odejdę na chwilę.
Stary, ja muszę zrobić sobie piecyk, wiesz? Także, o fajnie, drugi crafting, bardzo dobrze. Ja muszę zrobić jakieś jedzenie, bo jak ja w tym momencie będę chciał sprintować, to jest ze mną dupa blada, że tak powiem.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Nie! Fuck! Co ty gadasz?
O, o!
Kurczę, czoklet, masz te itemy tam moje?
O, o! O, o, nie widzę nic.
O, fuck!
A!
Tepłem się do ciebie w chwili wybuchu, no nie! To jest, stary, niemożliwe po prostu, co tu się dzieje. Dobra, szybko, po itemy, to było chyba w tę stronę.
Nie!
Tak.
Ale tam nie ma itemów, stary!
Jak nie ma itemów, stary?
Tam nic nie ma! Nic tam nie ma!
To szybko zbieraj drewno. Jezu, ty widzisz, ile tych owiec tutaj jest dookoła? Dobra, owca się za mną pojawiła. Stary, ile tego tutaj jest? Dobra, czekaj, tu jest exp. Czy tu będą jakieś itemy? Nie widzę, widzę tylko owce. Kurde, no nic nie ma, stary! A tu border idzie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, odbiegnij, odbiegnij.
Dobra, mam drewno, mam drewno, mam drewno.
Fuck. Dobra, ja zbieram, stary, dirta. Zbieram, ile się da. Zbieraj, co się da.
O, i mam kobla.
Owce można wybuchowo wykorzystywać ten do zbierania wszystkiego, nie? Dobra, wybuchnij. Dobra, zbierałaś mi drewno czy nie?
Super.
Tu nic nie ma za mną.
Bardzo dużo mam kobla.
Ja więcej dirta, stary, zbieram. Fuck! Pojawiła się kolejna.
Dobra.
Hop, hop.
Biegnę tutaj, stary.
Zapraszam. O, dzień dobry, owco.
Wybucha?
Buchnij se. Super.
Buchnij se, <laughs> buchnij se, stary. Co, do czego ty...
O, kolejna!
Czoklet, do czego ty zachęcasz tą owcę? Przepraszam bardzo.
A żeby sobie wzięła i buchnęła, no.
No, to właśnie, no. <laughs> Żeby sobie buchnęła. <laughs> Buchnij sobie.
O! Oj, oj.
Dobra, to jest przerąbane, stary.
To nie była dobra akcja, to co zrobiłem przed chwilą.
Dobra, przynajmniej wiesz co, one się tak chamsko nie respią pod drzewami na przykład, nie? Tylko się na tych drzewach respią.
Aha.
Dobra, muszę na F5, wiesz, zbierać rzeczy z tego co widzę. Ej, jedzenia nie mamy, fuck! Dobra, trzeba będzie jedzenie szybko jakieś ten.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie jest źle, jest wszystko w porządku.
Stary, jest tragicznie, bo straciliśmy wszystkie itemy w ogóle, więc dobra, czekaj, idę w tę stronę.
O, dużo krów mam. Dużo krów mam, zaraz je wysadzę za pomocą wybuchu.
Dużo krowów masz. Ja mam... Nie! Ta owca jest szalona, ona się na mnie pojawia, stary.
O, zapraszam, owieczki, owieczki, chodźcie.
Dobra, wełna, cyk.
O, ile tu zwierząt jest. Weź se wybuchnij.
Stary, to w ogóle jak mapa zaczyna wyglądać.
Weź se wybuchnij.
Wybuchaj, no. Bum! I robisz drewno, dobra. Cyk, jest drewno, nie ma. Jest w ogóle mocniejszy wybuch od TNT prawdopodobnie takiego zwykłego, mi się zdaje.
Chyba, tak mi się wydaje. Mam jedno serduszko.
Wiesz? Dobra, stary, widzę te krowy. Idę do ciebie, bo musimy to jedzenie pozbierać. Drewno mamy, kobla mamy.
Aha.
Jedzenia nie mamy za dużo. Dobra, cyk.
Próbowałem je tutaj jakoś zachęcić do wybuchania odpowiedniego, ale tak niezbyt chcą, więc...
Nie, stary, jest przerąbane w ogóle. Dobra, zbierando. O, siema wybuchowa TNT-owca. Dobra, wybuchnij. Pięknie, prawie zaciukała drugą. Dobra, stary, zbieram jedzondo, bo tu już border idzie. Wow, w ogóle ładna mapa jest strasznie.
Masz coś?
Tak, mam coś, tylko że te owce mnie zachodzą, stary. Więc dobra.
O, o! No to jeśli ja cokolwiek miałem, to już nie mam.
Stary, nie wiem. Dobra, zjem sobie. O nie, o nie, o nie, czemu ty podchodzisz do mnie, owco? Stary, gdzie ty wybuchłeś?
Gdzie ty jesteś? Właśnie, gdzie ty jesteś?
Stary, chyba nie ma żadnych twoich itemów, wiesz? Jak patrzę.
No właśnie wiem, te itemy wybuchają, jest tak mocny na TNT.
Dobra, stary, lecimy na spawna i na spawnie próbujemy robić sobie ten bastion ostatniego przetrwania normalnie.
Okej.
Ty, tylko nie wiem, gdzie jest środek.
Wiesz co, ja mniej więcej, znaczy wiem, gdzie jest spawn, bo się przed chwilą pojawiłem, więc...
Ale spawn to może nie być środek bordera, bo ja go ustawiałem, stary, więc musimy patrzeć, gdzie border się zmniejsza i dopiero ten.
Aha! Ojoj!
Więc dopiero będziemy mogli stworzyć sobie jakąś bazę taką wypadową, nie? Dobra, ja, stary, siedzę pod drzewami, bo tu się owce nie respią, więc szybko pod drzewa dawaj. Ja szybko zrobię, czekaj, crafting, cyk.
Pod drzewami się nie pojawiają?
No właśnie widzę, że się pojawiają, stary. Ja sobie robię szybko drabinki inne takie. Będziemy się drabinkami robić do góry. Dobra, mam. O, tylko 3 fuck, mam tylko 12 drabinek.
Okej.
Serio? God damn, więcej tego chcę, halo. Dobra, mam, słuchaj, 21. A nie, stary, one tu są! Fuck! Dobra, ile mam kobla? Mam kobla wystarczająco. Zrobię sobie przepalarkę. Czy ja mogę z ciebie jedzenie uzyskać?
Nie mogę! Fuck!
Ja tu sobie zrobię na szybko narzędzia.
Nie mogę.
Dzień dobry, owieczko, nie podchodź do mnie.
Stary, one mnie tu obchodzą dookoła. Dobra, ja sobie muszę jedzonko jakieś. Lepsze będą te, lepsze będą stejki. Dobra, stejka rób. Nie podchodź do mnie! Nie podchodź, ja podejdę do ciebie.
Mam kilof.
Stary, udało mi się zaciukać, zanim wybuchła. Ale jestem mistrzunio normalnie.
Mam kilof i mieczyk, jestem super.
Masz Kylof i mieczyk, stary, zobacz, gdzie jest border.
Mam kilof i mieczyk.
Kylo Fren.
Border się bardzo niebezpiecznie zbliża.
Masz Kylo Fren, stary, dobra, ja zbieram więcej drewna, tu jest border już, ale laga miałem chwilowego, to już chyba za dużo owiec się pojawia, wiesz?
Więc ja tu sobie... Ja też.
Dobra, mam jedzonko i słuchaj, ja wezmę sobie tutaj, cyk.
Chyba tak.
A i oczywiście, co chciałem wspomnieć, moi drodzy, jeśli macie pomysł na jakiś niecodzienny, ciekawy datapack, niekoniecznie z owiec, bo jak zauważam, jak jest jakiś temat odcinka, to wy później w komentarzach piszecie różne rzeczy, wariacje tego samego odcinka. Mówię, niekoniecznie ten sam temat zaznaczam.
O! Widzę cię!
Ty, nie mam kilofu.
Mordo! Jestem! Żyję!
Mordo, nie idź tutaj, tu border idzie.
Zobacz na mnie!
Cześć, Czoklet. Cześć, właśnie zmaksymalizowałeś ilość pojawiających się owiec przy nas, wiesz o tym?
Dzień dobry. Super. W takim razie mamy większe szanse na...
Ej, stary, no żeś mi drogę zaszedł, no. Dobra, wybuchnij. Stary, masakra, co tu się dzieje? I gdzie tu jest środek?
Oj, oj.
Musimy stary środek ustalić, gdzie jest.
Dobra, gdzieś tu?
Nie!
Gdzieś tutaj chyba, gdzie stoję.
Bo będzie... Stary, bo będzie 10 na 10 środek, nie? Dobra, czekaj, wybuchnę tą też. O nie, potwory się zaczęły respić. Fuck. Nie, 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 nie.
Oj, oj.
O Boże, powiem ci, że to zaczyna przypominać odcinek z królikami!
Troszkę!
Fuck!
Mam pół serduszka.
Ja już nie mam! Mam półtora!
Ja miałem pół serduszka i spadłem. Dobra.
Dobra, zjem sobie, stary.
Chyba jest... O, jest stabilnie.
Ja mam stary pomysł, ja mam stary pomysł. Nie, fuck. Nie! O fuck! Idź sobie, idź sobie, idź ode mnie. Kurczę, stary, z przerepane, no nie!
A! Ale lagi!
Czoklet!
A!
A!
Żyję! <laughs> Pół serduszka!
Dobra, ja mam stary plan, ja mam plan, wiesz?
Dobra. A jakbyśmy w wodzie się schowali?
To one się też pojawią, nie wiem, nie wiem. O, stary, patrz, dwie się pojawiły akurat.
Ale TNT w wodzie nie zadaje obrażeń chyba.
Ale no zadaje obrażenia, TNT w wodzie, stary, jedynie nie ten.
Zadaje? Aha, nie niszczy bloków, fuck.
Ty, właśnie zdałem sobie sprawę, że możemy przed owcą kłaść po prostu jak wybucha ten blok i będzie część obrażeń to pochłaniać, nie?
O! No.
Bo przecież tak TNT działa, lol. Właśnie sobie przypomniałem, dobra, czekaj. Czekaj, stestujemy to. Wybuchnij.
U mnie nie zadziałało.
Dobra, u mnie zadziałało. Pół serduszka obrywasz tylko jak postawisz na czas przed owcą. Stary!
Co?
<laughs> Jak żeś wyleciał!
Co się stało? Ja jestem zalagowany cały czas.
No nie, stary, dobra, czekaj.
O nie.
Ja widzę, że tu stary border idzie do nas. Nie, idź owco! Nie, fuck, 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 fuck!
Ja nie wiem, co się dzieje.
A! Stary creeper mnie zaszedł tutaj.
Dobra.
Team set, daj zrobię. Żebyśmy widzieli cokolwiek, żebyście mieli na filmie, bo wiadomo, jakość filmu przed jakością tutaj tego. Dobra, stary. Jesteśmy zamknięci na naprawdę porypanym terenie.
Dobra.
Teraz musimy bazę zrobić, słuchaj.
To może być problematyczne troszeczkę, odrobinkę.
Ja uważam, że też, stary, tylko te creepery mnie martwią najbardziej. Nie! Shit!
Czemu to wszystko tutaj wybucha?
Nie wiem, stary, ale... Fuck! Fuck!
Aaaa! Aaaa!
Czoklet, uspokój się, dobre. Ej, stary!
Ja już.
What the fuck? Co to było?
Co się stało?
No nie da się! Ej, to jest w ogóle zombie villager. Nie da się, no wybuchło pod nami, my już nie mamy bloków żadnych, czekaj, ja się buduję. Nie, nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Oh fuck. Ja już nie mam, stary, żadnych bloków. Dobra, ja się buduję do góry po prostu.
O nie.
I słuchajcie, ja uważam, że to jest na tyle w tym odcinku. Ja już Czokleta tu porzucam. Cześć, Czoklet, fajny kumpel, żeś był. Czoklet będzie wybuchał na dole, słuchajcie. Ja myślę, że challenge jest ogólnie ciekawy.
Dobra, żyję, żyję, żyję.
Czekajcie. <laughs> Nie ma, stary, nie ma.
Nie.
Stary, patrz, gdzie tu dookoła jest tyle owiec. Masakra, słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie.
Bloki mi się skończyły.
Nie, nie, nie! <laughs> Nie, no kolejna, no fuck!
Zakończenie z przytupem.
Nie! Stary, to wszystko wybucha już, nie? O fuck, razy dwa.
O nie.
<laughs> Dobra, dzięki za oglądanie, słuchajcie, zostawcie łapę w górę, jeśli odcinek was jakkolwiek rozśmieszył, ubawił czy cokolwiek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. Cześć!
Cześć.